Dzień dobry, witaj. Ja mam na imię Mariusz, a Ty jesteś na kanale Odmładzanie na Surowo. Dzisiaj podzielę się z Tobą informacjami na temat 18 najbardziej prozapalnych pokarmów, które większość ludzi na co dzień niestety spożywa, nie zdając sobie zupełnie z tego sprawy. Na liście będą różnego rodzaju pokarmy, niektóre to będą tylko półprodukty, niektóre całe produkty, ale myślę, że ważne, żeby je poznać, ponieważ większość osób na przykład tego nie wie, ale długo utrzymujący się stan zapalny w układzie krwionośnym będzie powodował miażdżycę, będzie powodował zawały, być może udar i tak naprawdę skracanie naszego życia. Stany zapalne w naszym ciele również to będą nowotwory i różnego rodzaju autoagresja, czyli objawy autoimmunologiczne. Tutaj Hashimoto, celiakia, jak również wszelkie ponad 80 stanów autoagresji może być związane właśnie ze stanem zapalnym. Także przekażę Ci te informacje dzisiaj, z przyjemnością się z Tobą tym podzielę, bardzo ważne informacje. A zatem pokarm, który uruchamia odpowiedź immunologiczną, wywołuje stan zapalny, podrażnienie lub ból. O takich pokarmach dzisiaj porozmawiamy. Skracają również życie i przybliżają choroby. Ale to, co będzie bardzo ważne, to uwaga, praktycznie każdy pokarm, który jest dostępny, może wywołać odpowiedź zapalną. Niektóre minimalną, niezauważalną, a niektóre naprawdę dużą. Niektóre raz na rok, jakby to można było powiedzieć, a niektóre za każdym razem, kiedy je spożywamy. Ale jest jeszcze jedno rozróżnienie pomiędzy tymi pokarmami. Uwaga, niektóre tylko u nielicznych osób, a niektóre u każdego. Czy to nie jest tak, że jeśli gluten nam szkodzi, bo jest na liście, już wyprzedzam fakty, to znaczy, że szkodzi każdemu. Jeśli ktoś jest szczególnie uczulony na gluten, jest nas coraz więcej niestety na świecie, cierpimy z tego powodu, to będziemy mieli wyraźne, powiedzmy, stany zapalne, ale niektórzy mogą zajadać się chlebem i u nas się mówi o choćby dziczki, po prostu nic mu się nie dzieje, może po prostu spożywać chleb i w zasadzie nic nie odczuwa. Może nie odczuwa tak naprawdę na zewnątrz, ale nie wie, co tak do końca się dzieje w jego ciele, ale to zupełnie inny temat. A zatem uwaga, lista 18 najgorszych. Zaczniemy na pierwszym miejscu wymienić pragnę margarynę. Margaryna, taki wymysł człowieka ostatnich kilkudziesięciu lat, który powstał jako zamiennik masła po to, żeby było bardziej zdrowo. Kiedy powstały badania, które rzekomo miały nam udowodnić, że przez to, że zjadamy dużo tłuszczu, to otłuszczamy się, otłuszczamy swój układ krwionośny i wcześniej odchodzimy z tego świata, chociażby na zawał i Był to oczywiście olbrzymi błąd i ściema marketingowa. Zaczęto tworzyć różnego rodzaju wytwory, które miały zastąpić nam nasze zwyczaje. Czyli kiedyś jak smarowaliśmy masłem chleb, no to skoro masło jest dla nas niezdrowe, no to wymyślono margarynę. Jest to emulsja tłuszczowo-wodna. Coś, co nie występuje w naturze, bo te dwa składniki, te dwa światy ze sobą się po prostu nie łączą. Jest to hydrolizowany tłuszcz trans tak naprawdę, bardzo wysoki, prozapalny, ale uwaga, są przeprowadzone badania do wszystkich tych pokarmów, wkleję pod spodem badania, żebyście mogli zobaczyć, w których badaniach były wskazane te pokarmy jako prozapalne. Okazało się, że osoby, które są otyłe, czyli dużo więcej mają tłuszczu, i jeśli chcą schudnąć na przykład, bo ktoś im powiedział, musisz jeść dietę niskotłuszczową, to niestety te osoby mają dużo więcej stanów zapalnych związanych właśnie z jedzeniem margaryny. Na pewno nie warto tego pokarmu spożywać. Na drugim miejscu musiały się znaleźć napoje wysoko słodzone. I tutaj do końca nie ma takiego wielkiego znaczenia, czy to są dietetyczne typu zero, na przykład cola zero, czy jakieś tam inne i tak dalej, bo tak naprawdę to nie chodzi tylko o sam cukier. Te napoje typu cola, czyli gazowane, wysoko słodzone, najczęściej w puszce czy w małych butelkach, taki niby szybki drink, po którym się chce jeszcze bardziej pić, mają po prostu wysoki poziom cukru, bo są często po prostu przesłodzone, które niszczy antyoksydanty w naszym ciele. Nie dość, że podnosi nam glukozę, to jeszcze dodatkowo w naszym ciele, nasze ciało wytwarza antyoksydanty, które są potrzebne do takiego normalnego funkcjonowania. My je po prostu wystrzelimy, wystrzelamy się z tych antyoksydantów w kierunku właśnie tego napoju wysoko słodzonego. Niszczymy też swoje mitochondria przez to, które bardzo cierpią ze względu na ten cukier, który tam się wkrada po prostu na potęgę. No i oczywiście barwniki, ulepszacze i różnego rodzaju trucizny, które są tam dodawane, no bo o nich też trzeba wspomnieć. One wszystkie razem wpływają na to, że niestety powstają stany zapalne w naszym organizmie. Na trzecim miejscu, uwaga, syrop glukozowo-fruktozowy. Totalne niezrozumienie tematu. Wiele osób usłyszało, że fruktoza jest dla nas niezdrowa i wszystko, co jest z fruktozą, wrzucone zostało do jednego worka. To jest nieprawda. Uwaga, syrop glukozowo-fruktozowy lub sama fruktoza w formie cukru jest dla nas niezdrowa. I tak przede wszystkim badania zostały przeprowadzone na szczurach, na myszach i na podstawie tych badań powstały te wszystkie teorie na internecie, ale te teorie mają pokrycie generalnie w tym, co obserwujemy, jeśli chodzi o stany zapalne u ludzi. Tak samo. I uwaga, syrop glukozowo-fruktozowy powstaje z kukurydzy. On nie ma nic wspólnego z owocami.
Także tutaj naprawdę ja powtarzam to może po raz setny, a może nawet i tysięczny tutaj u nas na kanale, żeby w końcu dotarło do tych osób, które straszą nas fruktozą w owocach, że to są dwa zupełnie inne światy. I uwaga, syrop glukozowo-fruktozowy ma bardzo, bardzo mocno podnosi poziom cukru w naszej krwi, wdziera się do naszego organizmu, niszczy wątrobę, tak? Jest przede wszystkim bardzo niezdrowy dla naszej wątroby, ale też dla całego układu pokarmowego i to jest według wielu ekspertów najgorszy słodzik, jaki w tym momencie występuje na świecie. Różnego rodzaju są słodziki. Jest jeszcze jeden tutaj na liście, który jest bardzo niezdrowy. Za momencik się o nim dowiemy. Natomiast syrop glukozowy jest dużo gorszy dla nas, glukozowo-fruktozowy dużo gorszy niż jakiekolwiek inne słodziki. Nie mówiąc o tym, jak mikrobiom po prostu jest niszczony przez tą zawartość sacharozy i fruktozy w tym syropie. Na czwartym miejscu, uwaga, zjałczałe oleje, czyli po prostu oleje, które się zepsuły. Niestety, żyjemy w takich warunkach ekonomicznych, jakich żyjemy. Kupujemy dużą butlę oleju, bo jest taniej. Niestety, te oleje, mimo tego, że są rafinowane, kiedy są wystawione na słońce lub wysoką temperaturę, po prostu się psują. Dlatego ja pamiętam, że na przykład moja mama zawsze oleje trzymała w ciemnej szafce gdzieś tam w kuchni. Nawet jak smażyliśmy jeszcze kilkanaście lat temu, spożywaliśmy takie pokarmy, to oczywiście taki olej staraliśmy się gdzieś tam przechować na dłużej. Natomiast no, kupowało się je w półlitrowych lub litrowych butelkach, a teraz 5-litrowe baniaki, nawet są i 15-litrowe baniaki w dużych jakichś supermarketach i dyskontach. Naprawdę oleje się po prostu psują. I nie warto oszczędzać, nie warto ich używać, ale my mówimy tutaj o zjełczałym oleju. Każdy olej wystawiony na słońce i czas niszczy cały organizm, tak? Bo to chodzi i słońce, i czas, w jakim on przebywa, zanim się go po prostu użyje. Także takie oleje po prostu najlepiej wyrzucić. Uwaga, na miejscu piątym większość odżywek białkowych. I tutaj musiałem specjalnie użyć wyrazu większość, bo nie wszystkie odżywki białkowe są dla nas niezdrowe. Niezdrowe są oczywiście te tanie, te, które rywalizują od konsumenta ceną i te, które mają niewłaściwe składniki. Większość z nich ma, uwaga, sproszkowane zjełczałe oleje lub sproszkowane syropy kukurydziane, które są tam dodawane. Po prostu jest to taki chory wymysł człowieka, że to się po prostu w głowie nie mieści. Ale nie każde odżywki są złe. Jeśli to są tylko sproszkowane warzywa i owoce z jakimiś tam, powiedzmy, może minerałami dodanymi czy jakimiś witaminami, mimo tego, że są sztuczne, no może nie do końca to będzie takie złe. Natomiast myślę, że Zdecydowana grupa 70-80% różnego rodzaju odżywek białkowych wywołuje olbrzymie stany zapalne. Można to zaobserwować u sportowców, u kulturystów, którzy bardzo często niestety odchodzą z tego świata na stłuszczenie niealkoholowe wątroby. Po prostu wątroba wysiada u kulturystów przez te właśnie odżywki. Powstaje olbrzymia oksydacja, także warto sprawdzać, jak już jemy te odżywki białkowe, z czego to wszystko powstało, jak to tam zostało, ile tych składników tam jest dodane. Uwaga, na szóstym miejscu pojawia się składnik pokarmowy, nienaturalny składnik pokarmowy, czyli emulgatory. Emulgatory, które są po prostu tragiczne, tragiczne jeśli chodzi o nasze ciało, jeśli chodzi o oksydację. Znowu, tak jak w przypadku margaryny, mieszamy coś nienaturalnego, łączymy ze sobą wodę z olejem. Nie występuje taka forma na ziemi. Nie da się tego zmieszać. Jak masz tłusty talerz, nalej tam wody, no po prostu będą pływać oka w wodzie, tak? Olej się nie wymiesza z wodą, natomiast w przypadku emulgatorów przy zastosowaniu różnego rodzaju związków chemicznych, jeśli to się po prostu człowiekowi udaje. I niestety jest to, tak jak wspomniałem, nienaturalne i emulgatory zostały przebadane pod kątem układu pokarmowego, w jaki sposób niestety niszczą naszą florę bakteryjną. Jak niszczą naszą florę bakteryjną? Przez co, uwaga, następuje atak układu odpornościowego na nas, na nasz organizm, tak? I jest mnóstwo takich emulgatorów na rynku, ale najgorsze i najczęściej niestety spotykane to są dwa, które warto wymienić. To jest karboksy metyloceluloza, taka długa nazwa, karboksymetyloceluloza i drugi to polisorbat 80. To są najgorsze emulgatory, które są używane do pokarmów, tak? Nie powinny znajdować się w pokarmach, są przebadane pod kątem naprawdę dużej szkodliwości. Uwaga, na miejscu siódmym musiały znaleźć się przetworzone wyroby mięsne, tak? Bo to nie chodzi o to, że wszystkie wyroby mięsne są prozapalne. Tak naprawdę to chodzi o wędliny, o różnego rodzaju papki, które są tworzone przez przemysł mięsny. No niestety, najczęściej z chorych, najgorszych odpadów mięsa. Bardzo często pokazujemy Wam, jak pod mikroskopem wyglądają parówki, czy inne wytwory i tak dalej wyobraźni człowieka. No jest tutaj masa syntetycznych dodatków i utrwalaczy, które mają zabezpieczyć te wędliny, wyroby mięsne przed tym, żeby przetrwały, żeby się nie zepsuły, żeby nie śmierdziały. Wszyscy dobrze wiemy, że jak mięso zostawi się na 3 dni, załóżmy, to zaczyna śmierdzieć, tak? A niektóre wyroby mięsne można kupić po roku czasu i nadal rzekomo nadają się do jedzenia. Jest to po prostu bomba, która tworzy niesamowite spustoszenie w naszym organizmie i warto tego unikać. Na ósmym miejscu, uwaga, płatki śniadaniowe o wysokim indeksie glikemicznym.
Płatki śniadaniowe to nie jest pokarm na śniadanie, to jest ściema marketingowa niestety przemysłu, który produkuje nam następne bomby zegarowe, które wybuchają później w naszym ciele. Różnego rodzaju błyskawiczne, słodzone, napompowane kukurydziane czy napompowane ryżowe podnoszą nam bardzo wysoko cukier, bo jest tam cukier we krwi, czyli glukozę naszą, bo jest tam bardzo dużo takiego łatwego do przyswojenia cukru. I najczęściej utrzymujemy ten cukier w ciągu dnia pomiędzy 120 i 240 i jest to taki stan, w którym nasze ciało jest cały czas w stanie zapalnym. My jesteśmy non-stop głodni, a nasze ciało jest cały czas w stanie zapalnym. Dlatego ja bym unikał za wszelką cenę jakichkolwiek płatków gotowych, błyskawicznych, niebłyskawicznych i tak dalej, takich do zalewania mlekiem. Cały ten wytwór pokarmowy, czyli płatki śniadaniowe zalewane krowim mlekiem, jest totalnie nienaturalne i bardzo mocno prozapalne. Następny pokarm, uwaga, dziewiąty, to jest całe smażone jedzenie. Wcześniej uważano, że smażone na głębokim oleju, tak, że to jest bardzo dla nas niedobre i to nie chodzi o to do skrzydełka kurczaka czy tam inne jakieś pokarmy, chodzi o wszystkie, całe smażenie. Dzisiaj już wiemy, że niekoniecznie one muszą tam pływać w tym oleju, wystarczy, że położymy na patelni. Niestety smażenie, podwyższanie temperatury jedzenia, w tym głównie i najbardziej szkodliwe to jest podnoszenie w wysokiej temperaturze w oleju białek. Jeśli je rozgrzewasz do wysokiej temperatury tak mocno przez dłuższy okres czasu, powstaje tak zwany ages. Z angielskiego ages to jest starzenie się, po prostu, czyli starzejesz się przez to, że smażysz. Co to jest? Co to powstaje? Zaawansowane produkty końcowej glikacji. Być może słyszałeś, spotkałeś się z tym już wcześniej. Jest to po prostu twoja starość. Im więcej masz smażonych pokarmów, smażenie jest najgorszym sposobem dostarczania pokarmów do naszego organizmu. Dużo gorszym niż gotowanie czy nawet grillowanie, bo tutaj połączenie wysokiej temperatury z olejem, jakimkolwiek, nawet jeśli to będzie zdrowy olej, to nie ma żadnego znaczenia. Niestety niszczymy swój pokarm bezpowrotnie. Białka głównie, tak? No wszyscy wiemy, że białko ścina się w naszym organizmie powyżej 43 stopni Celsjusza, a my wrzucamy białko zabitego zwierzęcia na temperaturę 200-300 stopni i myślimy, że tam się nic nie dzieje po prostu. Tak jakby zapominamy, nie jesteśmy w stanie połączyć tych dwóch światów. Tutaj wiemy, że białko się ścina przy temperaturze 43 stopni w naszym ciele, a tutaj z białkiem robimy sobie co chcemy i później zajadamy się tym białeczkiem. Niestety w ten sposób się starzejemy. Na 10. miejscu, uwaga, zboża rafinowane.
Pojawiło się ostatnio kilka badań, które zaczęły wyraźnie pokazywać, że tak zwane pełnoziarniste produkty mogą nie być dla nas aż tak szkodliwe. I w przypadku rafinowanych, czyli nie tych pełnoziarnistych zbóż, wszystkie nam szkodzą. Po prostu wysoka glukoza przez długi okres czasu, o czym wspomniałem wcześniej, i uwaga, cierpi bardzo mocno układ krwionośny, powstaje miażdżyca, powstają zawały, czyli numer 1 zabójca na świecie, ale też flora bakteryjna, one są zniszczone. Natomiast to, co jest ważne, jeśli chodzi o produkty pełnoziarniste, bo warto o tym wspomnieć. Jeśli byśmy nie zamieniali tych ziaren wysoką temperaturą, czyli nie mielili tego na mąkę i nie tworzyli z tego pokarmów mącznych z przetworzonych ziaren, to byłoby w miarę okej. Okazuje się, że ja nawet takie chlebki jadłem w Polsce w zeszłym roku, rok temu. Były dostępne, nie pamiętamy w jakim sklepie kupiliśmy je raz, gdzie były posklejane ze sobą ziarna. One były chyba posklejane lnem czy czymś tam, to były po prostu zklejone ziarna. Jeśli taki chlebek zjadamy, pełnoziarnisty, bo on jest wtedy pełnoziarnisty, tak? Bo to, że mąka miała łuskę i była zmielona i z tego powstał chleb, to nie jest pełnoziarniste, to jest oszustwo marketingowe. Chodzi o to, żeby zrozumieć, że pełnoziarnisty oznacza pełnoziarnisty. Wtedy nie masz tak wielu stanów zapalnych. Także tutaj zboża rafinowane będą również bardzo mocno prozapalne. Na 11. miejscu niestety alkohol. Wiem, że niektórych Was zmartwię, zbliżają się święta, nowy rok, nie wiadomo ile tu kupić tego alkoholu i tak dalej. Niestety jest takie ciekawe badanie, które wkleję pod spodem. Przebadano 1330 alkoholików i okazało się, że alkohol, który spożywali, notabene wiadomo w ilościach takich alkoholika, tworzyły cały czas stały problem w układzie pokarmowym, w tym głównie wątroba, ale też mózg. Stany zapalne bardzo często nieodwracalne. I w zasadzie ja wiem, że przez wiele lat przyzwyczailiśmy się, zwłaszcza w Polsce, tutaj w bloku wschodnim, do tego, że spożywaliśmy alkohol, bo był tani, bo komuna chciała nami zarządzać, łatwiej było zarządzać pijanym, że tak powiem, narodem. Natomiast na szczęście coraz częściej się mówi o tym, żeby w ogóle całkowicie zrezygnować z alkoholu. Może raz w tygodniu mała jakaś lampka wina, jeśli musisz, jeśli nie dasz rady sobie z tym poradzić, ale nie ma żadnych korzyści zdrowotnych związanych z alkoholem, dosłownie żadnych. Żadna dawka nie poprawia nam życia, nie wydłuża nam życia i nie powoduje, że dłużej żyjemy. Uwaga, na miejscu 12 muszę wymienić glutaminian sodu, czyli MSG.
I to jest dziwna substancja, ponieważ ona występuje naturalnie. Jest to naturalna substancja, która jest w zasadzie nijaka dla nas. Można by było powiedzieć, jeśli byśmy je w małych ilościach gdzieś tam by się pojawiła i pewnie się pojawia w naturalnym pokarmie, to w zasadzie nic wielkiego nam nie robi. Natomiast człowiek ze względu na to, że ona jest bardzo mocno uzależniająca, tak samo jak cukier, zaczął jej używać w fast foodach. Głównie tutaj w chińskich restauracjach, różnych tajwańskich i tak dalej, z całego tego wschodu, dalekiego wschodu, po to, żeby uzależnić nas od jedzenia, żeby poprawić smak. No i tutaj okazuje się, że w bardzo mocno skoncentrowanej formie, w dużej ilości szkodzi. Po prostu puchniesz. Ja sam wiem, jak jest. Jak jadłem takie jedzenie, bo lubiłem na przykład chińskie jedzenie jeszcze kiedy mieszkaliśmy w Anglii, natychmiast puchłem po zjedzeniu takiej chińszczyzny. Po prostu tak jakby moje ciało napompowało się jak balon. Dużo się wtedy chce pić, powoduje to bardzo mocne stany zapalne, ciało domaga się wody, żeby to natychmiast zagasić. No i pojawia się duże podekscytowanie. Jest to bardzo uzależniający środek, bardzo narkotyczny i może się przez to pojawić również burza cytokin, także to jest bardzo, ale to bardzo szkodliwe. Na 13. miejscu następny słodzik, rzekomo zdrowy aspartam. Pewnie już słyszeliście o tym, że na początku aspartam pojawił się jako rzekomo zdrowy zamiennik dla cukrzyków, dla osób z nadwagą i takie było założenie, tak? I można by było powiedzieć, pewnie założenie było dobre, natomiast okazało się, że niestety pomimo promocji odchudzania ma skutki uboczne, nawet kancerogenne. Dlatego powiem Wam szczerze, że trudno było go tutaj zaliczyć tak naprawdę, bo jeśli zamienisz taki zwykły cukier na aspartam na krótki okres czasu, żeby zrzucić 50 kg na przykład, no bo przestaniesz słodzić, bo masz olbrzymią nadwagę, no to może ten aspartam na chwilę niech będzie. Natomiast to nie jest pokarm, który warto by było spożywać na dłużej. I uwaga, to co jest bardzo ważne, bo tutaj wspomnieliśmy o tym kancerogennym działaniu tego aspartamu. Nowotwory preferują miejsca, gdzie są stany zapalne. Chcesz uniknąć, unikaj listy, którą Ci wymieniam. Także nowotwory siedzą w miejscach, gdzie jest mnóstwo stanów zapalnych, dlatego warto tego unikać. Stany zapalne to również choroby układu krążenia, zawały i tak dalej. Także unikamy stanów zapalnych i wtedy możemy żyć długo i zdrowo. Na 14. miejscu chipsy. Chipsy, które powstają głównie z ziemniaków. Nie ma po prostu zdrowych chipsów. Od czasu do czasu pojawiają się jakieś niby z juki albo z jakichś tam kukurydzianych wymysłów i tak dalej, i tak dalej. Niestety za dużo skrobi, za dużo cukru smażonych w zjejczałych olejach, tak? Czyli mamy tutaj połączenie dużej ilości cukru, również w zepsutych olejach bardzo często. Nie ma tam żadnego zdrowia. Po prostu wymyślony kolejny pokarm, tak jak margaryna, to wymyślone te chipsy.
Ludzie zarobili na tym miliardy, na czymś, co po prostu nas niszczy. Znowu pojawia się mnóstwo ages, także starzejemy się przez chipsy. I uwaga, miejsce 15 to sosy sałatkowe. Coś, co być może wybierasz w sklepie, aby się zdrowiej odżywiać. Sosy sałatkowe, nie wszystkie oczywiście, bo są też zdrowe, na pewno kosztują dużo więcej, trzeba sprawdzić oczywiście skład, ale to, co jest bardzo ważne, trzeba uważać na te emulgatory, o których mówiłem wcześniej, różnego rodzaju zagęszczacze, zjełczałe oleje i na tonę cukru, która tam się pojawia. Dużo lepiej jest zrobić samemu taki dressing, taki sos sałatkowy, wymieszać jakiś zdrowy, świeżo tłoczony olej z pieprzem, z solą, z jakimiś innymi przyprawami, rozmieszać ocet jabłkowy, trochę cytryny czy limonki i naprawdę te sosy będą dużo zdrowsze niż takie gotowe ze sklepu. Raz na jakiś czas, no nic wielkiego się nie wydarzy, ale jeśli jest to twoja część zdrowego stylu życia, no to musisz to jakby sprawdzić. Na 16. miejscu gluten. I tutaj po raz kolejny pojawiają się zboża, tak? Bo zboża były w formie tej rafinowanej, dla nas niekorzystne, ale tutaj gluten i tylko raz szczególnie teraz. Niestety w ostatnim okresie mamy totalny wysyp celiakii na świecie. Dużo więcej nietolerancji glutenu. Tak naprawdę ta nietolerancja na gluten, czy te produkty bezglutenowe pojawiły się dosłownie, nie wiem, 20 lat temu na półkach, może 15 nawet, tak? Czy to jest taki naprawdę w miarę nowa rzecz i tak dalej. Mi się wydaje, że przez ostatnie 50 lat tak mocno zmodyfikowaliśmy zboża GMO, że dzisiaj nasze ciało totalnie już tego nie toleruje. Nawet jeśli nasi dziadowie, pradziadowie jedli jeszcze jakiś tam chleb, to jedli oni ten chleb po prostu z innych zbóż. I teraz uwaga, celiakia zaczyna doganiać Hashimoto. Tak jak Hashimoto zawsze było takim królem, że tak powiem, trochę w takiej przenośni, że tak powiem, na świecie, to teraz celiakia bardzo szybko pędzi za Hashimoto, dużo więcej stanów zapalnych w układzie pokarmowym. I uwaga, coś co również zaobserwowano, jedna osoba na 30, czyli bardzo duży współczynnik osób z Hashimoto może mieć również celiakię, czyli dwa ze sobą połączone, dwie choroby połączone ze sobą. Coś tutaj musi być na rzeczy. Może ten gluten, może te zboża, coś tutaj trzeba by było popatrzeć. Jeśli masz Hashimoto albo masz celiakię, na pewno bym unikał glutenu, na pewno unikałbym zbóż. 17. miejsce to trochę dziwne pewnie, bo ja stawiam na sól, ale uwaga, nadmiar soli. Szczególnie to, co podkreślają naukowcy, w jednym posiłku, w jednym zasiedzeniu. Czyli jak usiądziesz i w twoim pokarmie będzie za dużo soli, to to będzie wywoływać stany zapalne. Ale dobra sól kamienna jest nam potrzebna. To nie o to chodzi, że mamy to wyeliminować, bo dobra sól kamienna będzie zawierać pierwiastki, które są bardzo ważne w naszym ciele, tak? Ale jak Za mało się ruszasz, unikaj. Ponieważ jeśli ktoś dużo się rusza, ćwiczy, poci się i tak dalej, to tą sól warto uzupełniać, bo wypaca te składniki. Natomiast jeśli ty siedzisz przez cały dzień, no to po prostu soli unikaj. I 18. miejsce, uwaga na duże ryby. I tu specjalnie podkreślam duże, ze względu na to, co się dzieje w jakby łańcuchu pokarmowym w środowisku wodnym. Największe ryby, które są takie najczęściej tutaj spotykane, może rekina niedokładnie się je w Polsce, ale duże ryby typu tuńczyk czy miecznik, które gdzieś tam się pojawiają, są dla nas najgorsze. I ja wiem, że niektórzy, przechodząc na tak zwane zdrowsze odżywianie, robią sobie sałatkę z tuńczykiem. Niestety ten tuńczyk jest na czarnej liście pokarmów, których nie powinniśmy spożywać. Dlaczego? Dlatego, że koncentracja metali ciężkich w tych rybach. One zjadając coraz to mniejsze osobniki, te małe osobniki mają mniej jakby tych trujących substancji w tym rtęci niż te duże, które zjadły całą tonę tych małych rybek. Po prostu to się skoncentrowało. Nie mamy procesów wydalania rtęci czy innych metali ciężkich z naszego organizmu i one się osiadają w tłuszczu, a taki tuńczyk jest po prostu hipertłusty. Ale też mikroplastiku, różnego rodzaju śmieci, plus oczywiście smażenie, bo nikt tych ryb nie zjada na surowo. Także to jest moja lista, czarna lista pokarmów najbardziej prozapalnych, które mają potwierdzenie naukowe. Ktoś mógłby powiedzieć, że a czemu nie wymieniłeś tutaj na przykład roślin, które mają jakieś substancje antyodżywcze. Zrobię na ten temat odrębny film, ale dla osób, które będą o to pytać, wkleję pod spodem film, który zrobiłem chyba ze 3 lata temu na ten temat, gdzie odpowiadam na to pytanie. To, co może ewentualnie wywołać, jakie stany prozapalne mogą wywołać rośliny poprzez swoje substancje antyodżywcze, to jest pikuś w stosunku do tego, jak wysmażasz kawałeczek padliny na swojej patelni. Także tak to mniej więcej wygląda, jeśli chcesz pozostać zdrowy, jeśli nie chcesz mieć stanów zapalnych, czy to w układzie krwionośnym, czy nowotworów w swoim ciele, po prostu unikaj tych 18 rzeczy i koniecznie podziel się z innymi. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka i do zobaczenia jutro. Cześć!